Gnieźnieńska kolejka wąskotorowa w ten weekend zabierze pasażerów w pierwszą tego lata podróż. Start w sobotę przed południem z wieloma niespodziankami, a najważniejszą jest informacja, że wszystkie przejazdy w tym roku będą darmowe.
Z najważniejszych atrakcji turystycznych powiatu gnieźnieńskiego to kolejka wąskotorowa. Uruchamiamy kursy od soboty 6 lipca aż do końca wakacji. Co sobotę, niedzielę będziemy jeździli. Co prawda ten kawałek jest krótszy, ze względu na stan torowiska będziemy jeździli tylko do Jelonka, ale myślę, że mimo wszystko będzie to ogromna atrakcja, na którą zapraszamy mieszkańców Gniezna, mieszkańców powiatu, ale też tych, którzy będą nas w tym czasie odwiedzać. Stąd też kładziemy silny nacisk na reklamę, aby ta informacja o tych przejazdach, o godzinach przejazdu oraz dniach, czyli tych soboty, niedzielę, była dostępna. Ja się ogromnie cieszę, bo te kursy powinny wrócić, one zawsze cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Wracamy. Oczywiście chciałoby się, żeby ta kolejka jeździła dalej. Będziemy działali w tym kierunku, aby w miarę możliwości zastanowić się nad tym, czy są takie możliwości techniczne puszczenia kolejki dalej. Dzisiaj mamy ten pierwszy fragment dzięki operatorowi, którego udało się wybrać, więc Towarzystwo Miłośników Gniezna możemy bezpiecznie ruszać z kolejką, a więc zapraszam wszystkich. Sobota, 6 lipca, godzina 10, start tutaj przy ulicy Polnej, przy stacji kolejki wąskotorowej.
Pierwsze przejazdy zaplanowano w tę sobotę na godzinę 11 i 13. I co ważne, zaproszenie do zabawy jest rzeczywiście na godzinę przed odjazdem.
STD otrzymało chyba taką najbardziej wdzięczną rolę, bo będziemy umilać czas oczekującym na podróż, będziemy przeprowadzać warsztaty kreatywne, tworzyć pamiątkowe magnesy, kolorowe okulary na czas podróży. I tutaj na Gnieźnie wąskotorowym spotykamy się z tymi, którzy będą chcieli pojechać wąskotorówką. Ale to nie oznacza, że tylko tutaj będziemy, bo będziemy także czekali na stacji końcowej, na Jelonku i tam też będziemy proponowali zdrową rywalizację, będziemy ciekawie wypełniać czas oczekującym na powrót koleją wąskotorową. Nie zabraknie takich atrakcji jak brokatowe tatuaże, mała sportowa rywalizacja z bardzo fajnymi, wdzięcznymi nagrodami. Także ten czas, który my proponujemy uczestnikom tego wydarzenia, to będzie czas właśnie taki, żeby dobrze tę sobotę do południa spędzić. Oprócz tego pojawi się też muzyka na żywo, będzie z nami zespół Dixie Team i myślę, że przy tych dźwiękach muzyki też będzie nam się dobrze czekało na ten pierwszy symboliczny odjazd pociągu.
Wyjątkowo w tym roku postanowiliśmy poszerzyć program kolejkowy i mamy przygotowaną dla podróżnych niespodziankę. Nie będzie to tylko kurs w tą i z powrotem, także na Jelonku będzie to chwila przerwy. W dniu otwarcia będzie to godzina wypełniona różnego rodzaju atrakcjami, a w kolejne weekendy postój półgodzinny, gdzie też pasażerowie będą mogli zagospodarować swój czas na przestrzeni Motobaru właśnie na stacji Jelonek. Tam zapraszamy naszych najmłodszych do zwiedzania dwóch makiet, które powstały dzięki uprzejmości firmy Armon oraz pana dyrektora Sylwestra Sipa. Także myślę, że to będzie też duża frajda. No i pozostałe drobne atrakcje, także zapraszamy serdecznie.
Uwaga, odjazdy od niedzieli 7 lipca i w każdy kolejny weekend o 12 i 13:30.
Cieszymy się, że starostwo wygospodarowało pieniążki na uruchomienie kolei w tym roku. To jest koszt około 70 tysięcy złotych. Kolej będzie funkcjonowała od 6 lipca do 31 sierpnia. Chciałbym w tym momencie zwrócić się do rodziców, dziadków. Zabierajcie swoje dzieci i wnuki, przybywajcie na kolej, na przejażdżkę koleją. Starostwo, towarzystwo funduje przejazd, darmowy przejazd koleją oraz rowerem szynowym czy drezyną, a dziadkowie i rodzice fundują dzieciom, swoim wnukom lody na Jelonku w barze. Każdy weekend, sobota i niedziela od 12 będą dwa kursy. Kurs trwa około 40-45 minut.
Rok temu kolejką w wakacje pojechało 1500 osób. Tego lata ma być ich więcej, stąd właśnie zaproponowano, by przejazdy były darmowe.